Aby utworzyć trafne prognozy statystyczne, musimy najpierw przyjrzeć się statystycznym danym sprzedaży. W jaki sposób? Wybieramy poziom, na którym chcemy pracować i analizujemy te dane. Za pomocą opcji sortowania nawiguję przez hierarchię kluczy i wybieram poziom, który chcę prognozować. Na przykład najpierw wedle klienta, a później wedle numeru wyrobu. A mogę jeszcze na przykład później według handlowca. System jest elastyczny i umożliwia oglądanie danych w przeróżnych hierarchiach, które nas interesują. Oczywiście do dalszego planowania system ERP potrzebuje prognozy na najniższym poziomie, to znaczy na poziomie itemu. Ale DMP potrafi prognozować na dowolnym poziomie hierarchii, a następnie przed przekazaniem prognozy do ERP rozrzucić ją na poziom itemu, bazując na kluczach automatycznie obliczonych z danych statystycznych, a także nawet skorygowanych ręcznie przez użytkownika. Spójrzmy teraz na historię sprzedaży dla wybranego poziomu, czyli dla klienta Leroy Merlin w Polsce, dla tych dwóch itemów. Widzimy, że sprzedaż była bardzo zmienna. Jest to typowe w środowiskach, które mają wiele losowych sytuacji, w szczególności akcji promocyjnych. Możemy wyświetlić sprzedaż z uwzględnieniem właśnie tych akcji. Pozwala to lepiej zrozumieć popyt historyczny. Możemy analizować promocje i inne wydarzenia. Natomiast jeżeli odejmiemy te akcje promocyjne i inne zdarzenia losowe wpływające na popyt, dostaniemy linię bazową popytu klienta. Pokazuje ona jasno sezonowe piki i spadki popytu. I widzimy, jak rzeczywiście rozwija się popyt, niezależnie od akcji promocyjnych i innych zdarzeń. System może także automatycznie odjąć promocje i wydarzenia w trakcie prognozowania, o czym za chwilę. Mając przygotowane statystyczne dane sprzedaży, możemy teraz policzyć bazową statystyczną prognozę. Jest kilka opcji w zakresie algorytmów prognostycznych, które możemy zastosować. System dysponuje kilkunastoma dostępnymi na rynku metodami prognostycznymi. Możemy także wybrać prognozowanie konkurencyjne. To znaczy możemy zadać kryteria, takie jak na przykład trafność prognozy, a system automatycznie dobierze algorytm prognozowania, który najlepiej te kryteria będzie spełniał. W tym widoku, który tutaj widać, system wykonał już podstawową statystyczną prognozę w podziale na klientów, ale oczywiście, jak wspomniałam, można prognozować na dowolnym poziomie hierarchii.
System może też odzwierciedlić przyszłe działania promocyjne pochodzące od klientów lub własne. I tak na przykład widzimy tutaj promocje wprowadzone w kolorze czerwonym i prognozowanie, prognozę, która uwzględnia te promocje. System może automatycznie dodać te wartości do bieżącego okresu w zależności od naszej decyzji. Możemy więc zobaczyć końcową prognozę zawierającą promocję lub wydarzenia, ale także jeżeli nie wiemy albo nie chcemy uwzględniać przyszłych promocji lub innych zdarzeń, możemy w prognozowaniu ich nie uwzględniać. Tak jak widać na tym przykładzie, dla klienta Leroy Merlin system wykonał prognozę, odejmując promocje, które wydarzały się w przeszłości. Możemy też z biegiem czasu zbudować historyczną bibliotekę promocji z historii i możemy zastosować ją w prognozowaniu przyszłej sprzedaży, czyli możemy prognozować wskaźniki promocji. Wiemy już, jak stworzyć prognozę statystyczną z historii sprzedaży. Przejdźmy zatem do prognozowania w zespole. System wspiera pracę w zespole. Możemy więc wprowadzać modyfikacje do prognozy przez handlowców odpowiedzialnych za dany obszar. I Monika może potem łatwo zatwierdzić lub odrzucić prognozy przygotowane przez handlowców dla poszczególnych regionów lub grup produktowych lub klientów. Monika wykonała już prognozę dla wyrobów w podziale na handlowców, którzy, jak widać z tego widoku, opiekują się poszczególnymi grupami klientów. I tak handlowiec 1 opiekuje się sieciami, handlowiec 2 eksportem, a handlowiec 3 detalem. Monika wykonała prognozę dla tych towarów i dla tych kanałów. I teraz chce, żeby handlowcy sprawdzili te prognozy i wprowadzili do nich poprawki zgodnie z ich planem i z ich doświadczeniem. Gdy handlowiec loguje się na swoim systemie, widzi tylko te dane, za które jest odpowiedzialny. Zniknęły wszystkie inne dane, które były przypisane do pozostałych handlowców. Widzimy tutaj tylko ten obszar, za który odpowiedzialny jest handlowiec numer 3. Handlowiec może teraz nanieść swoje poprawki do prognozy i tak, na przykład w lipcu prognoza tego wyrobu jest na 7 sztuk, natomiast on wie, że nie będzie to 7 sztuk, ale będzie ich trochę więcej, o 40 sztuk więcej. A z kolei mechanizmu nie będzie 9, ale także o 40 więcej. Handlowiec nanosi wszystkie poprawki i kończy pracę.
Gdy teraz Monika otworzy prognozę, która została poprawiona przez handlowca, zmiany jeszcze nie będą widoczne. W lipcu nie widać żadnych poprawek. Stało się tak dlatego, że najpierw Monika musi zaakceptować lub odrzucić zaproponowane zmiany. Monika może podejrzeć, jakie zmiany zostały wprowadzone i gdzie, i widzimy, że w lipcu zostało zaproponowane 40 sztuk więcej i 40 sztuk więcej danego wyrobu przez handlowca numer 3. Monika może te zmiany zatwierdzić lub odrzucić. I teraz, gdy Monika otworzy ponownie ostateczną prognozę, widzimy, że zmiany w lipcu zostały wprowadzone do prognozy. Poprawki prognozy mogą zostać przesłane przez handlowców automatycznie za pomocą funkcjonalności Prześlij pakiet prognoz. Niezbędną akcją Moniki będzie też śledzenie trafności prognoz i identyfikowanie wyjątków. Jak wiemy, zarząd tego od niej oczekuje. Jednym ze sposobów, by to zrobić, jest zastosowanie tabel obliczeniowych. Ta tablica, którą tu widać, pokazuje, gdzie sprzedaż odchyla się od prognozy. Możemy sprawdzić tę trafność na dowolnym poziomie, na przykład według produktów czy według klientów z wykresami, które będą aktualizowane automatycznie. I gdy największe wyjątki zostaną znalezione, możemy je przekazać pozostałym użytkownikom zaangażowanym w proces prognozowania w celu weryfikacji i aktualizacji prognozy. Tutaj kolor zielony oznacza, że trafność jest w porządku, natomiast tym wartościom oznaczonym na czerwono należy się przyjrzeć. Po zatwierdzeniu prognozy, jak już wspominałam, system automatycznie może rozagregować ją na poszczególne itemy lub na niższy poziom agregacji i przekazać te dane do ERP w celu dalszego planowania zakupów, produkcji czy sprzedaży. Co jednak zrobić, gdy wprowadzamy nowe produkty? Jak utworzyć prognozę dla produktu, który nie ma historii sprzedaży? Jednym ze sposobów jest połączenie nowego produktu, taki jak ten z numerem A, z istniejącym przez funkcjonalność protoplasty i spadkobiercy, tak zwanego fantomu. Wiemy, że ten przedmiot nie ma własnej historii, ale możemy go połączyć z podobnym produktem i skorzystać z historii tego produktu, by utworzyć prognozę.
W niniejszym pokazie zobaczyliśmy podstawowe możliwości systemu Infor DMP, dzięki którym Monika może teraz sprawnie tworzyć trafne prognozy, pracując w zespole na jednej prognozie, dla różnych produktów, na różnych rynkach, dla różnych klientów i stosować promocje i inne zdarzenia, łatwo wykrywać wyjątki i dzielić się prognozą z zespołem, który będzie dalej planował sprzedaż, produkcję i zakupy.